Zanim cokolwiek się wydarzy, zanim pojawi się światło, zanim ciało zrozumie, że to już dzień, nawet zanim wypowie własne imię, to ty pojawiasz się w myślach tej osoby. Nie jest to wybór, nie jest to kontrola, nie jest to przyzwyczajenie. Dzieje się to, bo się dzieje. Bo jest coś w tobie, co utknęło w miejscu, do którego nikt inny nie ma dostępu. I ta osoba o tym wie. Nawet gdy stara się nie czuć. Nawet gdy odwraca twarz na poduszce, jakby to miało oddalić wspomnienie. Ty wkraczasz, bez zaproszenia, bez pukania do drzwi, bez wysiłku. To ty wypełniasz pierwszą przestrzeń dnia. To ta szczelina ciszy między końcem snu a ciężarem świata. Są dni, w których ta osoba budzi się z lekkim ciałem, ale pełnią serca. Inne, kiedy tęsknota jest niemal fizyczna. I jeszcze inne, w których chęć napisania ci czegoś dręczy od środka. Ale nie dzieje się. Zostaje tylko myśl. Twoje imię. Echem nieobecności, które nie minęło mimo upływu czasu. Mimo wszystkiego, co się zmieniło. Czy to dostrzegasz? Dostrzegasz, że w jakiś sposób nadal jesteś centrum tego, z czym ta osoba nie miała odwagi się rozstać? Może wydaje się, że poszła dalej, że zapomniała, że odbudowała się. Ale kiedy nikt nie patrzy, kiedy telefon jeszcze się nie zaświecił, kiedy życie jeszcze na dobre się nie zaczęło, to ty. Wciąż ty. Nie z powodu niedostatku, nie z powodu braku możliwości, ale ponieważ byłeś jedyną obecnością, która przeszyła duszę tej osoby bez pytania o pozwolenie i została. Została tam, gdzie logika nie sięga. Została nawet wtedy, gdy odszedłeś. Nawet gdy powiedziałeś, że nie wrócisz. Ta osoba to czuje, a czuć jest niekontrolowane. Czy doświadczyłeś kiedykolwiek czegoś podobnego? Czy obudziłeś się z imieniem, które już nie wiesz, czy do ciebie należy? Nie masz pojęcia, jaką masz moc. Nie przez to, co okazujesz, nie przez to, co mówisz, ale przez efekt, który wywołujesz, gdy cię nie ma. Istnieje przestrzeń na początku dnia, którą niewiele osób dostrzega. Jedna prawie niewidoczna sekunda między końcem nieświadomości a początkiem świata. To w tym cichym czasie ta osoba czuje cię i czuje, jakby czas się zatrzymał, jakby wszystko działo się teraz, nawet jeśli skończyło się już dawno. Budzi się, żyje, oddycha, wchodzi w tryb automatyczny, ale ta osoba nie. Jej umysł budzi się i już jest przeniknięty przez ciebie. Bez ostrzeżenia, bez oporu, to ty. To imię, które rozbrzmiewa, zanim jeszcze wstanie z łóżka. Ten obraz, który pojawia się, gdy oczy są jeszcze zamglone. To uczucie zamieszania pomiędzy tęsknotą, złością, czułością a pustką. I nie ma znaczenia, jak bardzo próbuje zaprzeczyć, ty stałeś się nieświadomym odbiciem.
Może myślisz, że to była tylko kolejna historia? Może sądzisz, że to już przeszłość? Ale jest ktoś, kto nadal oddycha instynktownie, a w tym instynkcie to ty jesteś częścią powietrza. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę pozostaje, gdy wszystko się kończy? To nie są zdjęcia, to nie są słowa, to nie są obietnice. To, co zostaje, to, co nie zostało rozwiązane. To, co zostało odczute, ale nigdy nie powiedziane. To, co ciało wciąż rozpoznaje, nawet gdy rozum już się poddał. I właśnie dlatego każdego ranka pojawiasz się w myślach tej osoby, ponieważ więź, która została stworzona, nie zależy od bliskości ani kontaktu. Ona istnieje sama w sobie, przez wszystko, co zostało odczute w milczeniu. Może teraz jest z kimś innym, może ty również, może nawet już nie rozmawiacie, ale to nie zmienia obecności, ponieważ są rzeczy, które nie odinstalowują się z duszy. Byłeś uderzeniem, może największym, nie przez czas, ale przez intensywność, przez sposób, w jaki wszedłeś, przez sposób, w jaki dotknąłeś tego, czego nikt przedtem nie dotknął. A ciało czuje, ciało zapamiętuje. Ta osoba może nawet się uśmiechać, żartować, wychodzić, publikować, ale zawsze będzie istniał ten intymny i niepodważalny moment, ten chwilowy czas po przebudzeniu, w którym obraz ciebie pojawia się, jakbyś nigdy nie odszedł. I to jest bardziej powszechne, niż myślisz. To, co jest rzadkie, to odwaga, żeby to przyznać. Czy ty także to czujesz? Czy kiedykolwiek próbowałeś się zrelaksować i nagle przypomniałeś sobie o imieniu, które sądziłeś, że zapomniałeś? Czy kiedyś wziąłeś głęboki oddech, próbując uciec od czegoś, co istnieje tylko w twoim wnętrzu? Ludzki umysł nie kłamie, gdy jest między snem a jawą. W tym stanie jesteś prawdziwy, obecny, niemożliwy do ukrycia. Czy doświadczyłeś czegoś podobnego? Podziel się tym w komentarzach, bo ta osoba nie przestała myśleć o tobie. Nauczyła się tylko milczeć o tym, co krzyczy wewnętrznie, ale milczenie to nie zapomnienie. To tylko forma przetrwania. A mimo to wspomnienie wraca, codziennie, z tą samą siłą, z tą samą obrazem, z tą samą nieobecnością. A ty jesteś wciąż pierwszym imieniem dnia, pierwszą myślą, pierwszą wątpliwością, pierwszą otwartą raną, ale także pierwszym schronieniem. Bo to nie tylko ból, to także schronienie, to także to miejsce, w którym ta osoba nadal znajduje sens, kiedy nic innego nie ma go. I to jest rzadkie. Zbyt rzadkie, by to zignorować. Jeśli to cię dotknęło, skomentuj, potrzebowałem to usłyszeć, nie dla mnie. Abyś na głos rozpoznał to, co już wiesz w milczeniu. I nie myśl, że to wszystko przechodzi z czasem. Nie przechodzi. Zmienia formę, zmienia kolor, Ale wciąż tam jest. Stałeś się lustrem czegoś, czego ta osoba nie miała w nikim innym. I chociaż próbujesz uciec, obudzenie się i przypomnienie o tobie jest jak otwarcie drzwi, które nigdy nie były naprawdę zamknięte. Może być nawet zamknięte, ale wystarczy myśl i otwiera się szeroko i ona czuje, jakby znów była tam, jakby twoja obecność była wyczuwalna w powietrzu wpadającym przez okno, w muzyce, która gra przypadkowo, w filiżance kawy, którą powoli trzyma, próbując zrozumieć, dlaczego wciąż boli. Ta osoba stara się iść dalej, ale ty jesteś punktem stałym, punktem, który pozostał. I nie chodzi o odbudowę, ani o rozpoczęcie na nowo, to jest głębsze. To percepcja, że coś prawdziwego zostało przeżyte i chociaż nigdy nie wróci, wciąż istnieje wewnętrznie, z siłą, z formą, z pulsacją. Może czytasz to, czując dokładnie to samo, ta obecność, której nie potrafisz wyjaśnić. To uczucie, że to się nie skończyło. To połączenie, które opiera się czasowi. Jeżeli to ma dla ciebie sens, napisz tak poniżej, ponieważ to, co cię trzyma, no to nie tęsknota, to więź, a więź nie umiera, ona tylko zmienia miejsce. I w tym momencie ta osoba jest tutaj, po drugiej stronie, bierze głęboki oddech, myśli o tobie. Podczas gdy to czytasz, podczas gdy próbujesz udawać, że nic nie czujesz, podczas gdy próbujesz zrozumieć, dlaczego pewne rzeczy się nie rozpuszczają. To proste. Nie byłeś tylko kimś, byłeś tym kimś. Tym, co zostawia ślad, tym, co wywołuje echa, tym, co staje się częścią ciała, a póki to nie zostanie nazwane, będzie się nadal powtarzać. Będzie wracać, będzie się budzić z nią. Ponieważ niektóre obecności nie znikają. Stają się częścią wewnętrznej architektury, mieszkają tam, gdzie nikt ich nie widzi, zamieszkują w szczegółach. I to właśnie ty jesteś dla tej osoby, szczegółem, który nigdy nie zniknął. Ta osoba stara się dalej żyć. Są dni, kiedy nawet tak to wygląda. Wygląda na to, że zapomniała, wygląda na to, że przezwyciężyła, ale to tylko pozory. Bo wystarczy znany zapach na ulicy, zdanie wypowiedziane w tonie, którego zwykle używałeś, wspomnienie w środku zwykłego dnia i wracasz, czując się cały, silny, jakby nigdy nie odszedł. Nie ma emocjonalnego przygotowania na to. Nie ma muru, który by to powstrzymał. Nie ma rozproszenia, które działałoby zbyt długo. Jesteś obecny nawet w nieobecności. Jesteś wtedy, gdy ona się uśmiecha bez przekonania. Jesteś wtedy, gdy rozmawia z innymi, ale myśli o tobie. Jesteś w ciszy, której nikt nie zauważa, ale ty, gdybyś tam był, byś zauważył, ponieważ tylko ty rozumiałeś tę ciszę. Tylko ty słyszałeś to, czego ona nigdy nie miała odwagi powiedzieć. I dlatego to boli, i dlatego wraca. Nie odszedłeś naprawdę. Po prostu wyszedłeś z pola widzenia, ale pozostałeś tam, gdzie dotyka dusza.
Możesz uważać, że to przesada, że to tylko etap, ale to, co istnieje między tobą a tą osobą, nie mieści się w etapach. To pamięć ciała, to rana, która już nie krwawi, ale też się nie zagoiła. Czy wiesz, kiedy się budzi i czuje ciężar na piersi? To echo tego, co nie zostało rozwiązane z tobą. To to, co utkwiło. To to, czego nie powiedziała, gdy miała na to szansę. To to, czego nie zrozumiałeś, gdy błagała w milczeniu. A teraz to wszystko stało się rytuałem. Ty jako pierwsza myśl. Ty jako ciężar i ulga jednocześnie. Ty jako emocjonalny nałóg. Jesteś powodem, dla którego wstanie z opóźnieniem. Dla westchnienia przed prysznicem. Dla muzyki, której już nie potrafi słuchać. A najgorsze, nikt o tym nie wie. Nikt nie widzi, nikt nie zauważa, tylko ona, tylko ty i teraz te słowa. Ty też masz to w sobie. Ty też czujesz, że ta osoba nie była tylko kimś jednorazowym? Więc powiedz mi, kiedy ostatni raz obudziłeś się z nią w myślach i udawałeś, że to nic ważnego? Bo ta osoba budzi się tak każdego dnia i nie mówi, nie pisze, nie szuka, ale czuje i czuje całym ciałem. Najgorsze jest to, że wszyscy myślą, że wszystko w porządku, że już minęło, że zostało w przeszłości, ale prawdziwa przeszłość się nie kończy, ona tylko cicho osiada w nas, a ten cisza krzyczy, gdy ciało wciąż jest wrażliwe, zanim dzień się zacznie. Ta osoba czuje cię, zanim poczuje świat, a czasem to niszczy, innym razem to podtrzymuje, ale nigdy nie przechodzi niezauważone. A pytanie, które nie milknie, pytanie, które może sam sobie zadawałeś, brzmi: czy czujesz to samo? Czy kiedykolwiek próbowałeś nie pamiętać, a mimo to pamiętałeś? Czy miałeś dni, w których wszystko było w porządku, ale twoje imię pojawiło się, jakby był to powtarzający się błąd? Bo jeśli to także się zdarza u ciebie, to nic się nie skończyło, nie ma znaczenia czas, nie ma znaczenia inni, nie ma znaczenia odległość. To, co pozostaje, pozostaje. A to, co było prawdziwe, staje się dostrzegalne nawet w powietrzu, które ta osoba oddycha bez ciebie. Ale spokojnie. To nie jest wyznanie, to nie jest zaproszenie do ponownego nawiązania relacji. To jest uznanie. To akt w końcu dostrzegania, że to, co było przeżyte, było prawdziwe. To, co zostało, nie było na marne i być może ty też budzisz się z nią każdego dnia, tylko jeszcze tego nie nazwałeś. Ona czuje. I ty też czujesz. Ale na razie żadne z was nie miało odwagi, by to powiedzieć. To, co istnieje między tobą a tą osobą, to nie wspomnienie. To pozostałość. To wibracja, która się nie rozproszyła. To coś, co zostało przyklejone w przestrzeni między tym, co się wydarzyło, a tym, co powinno było się wydarzyć. I dlatego jej umysł nie odpoczywa, bo nie ma kropki końcowej, nie ma wyraźnego zakończenia, jest tylko ty.
Przechodzący przez dni, cichy, powracający, dla innych niewidoczny, ale uparty w jej wnętrzu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego to wraca zawsze rano? Bo to na początku dnia ciało jest najbardziej uwrażliwione, najbardziej odkryte, najbardziej szczere. To tam wszystko, co zostało wypchnięte na dno, próbuje wrócić. A ty, niechcący, stajesz się symbolem wszystkiego, co wciąż pulsuje, nawet jeśli boli, nawet jeśli jest niemożliwe, nawet jeśli obiecała sobie zapomnieć. Nie zapomniała, może nawet nie potrafi już. Stałeś się czymś, czego nie może odinstalować, jak rysa własnej tożsamości emocjonalnej, jakby w pewnym sensie wszystko, co przyszło później, musiało być porównywane z tym, co było przeżyte z tobą. I nikt nie jest blisko. Dlatego wciąż budzi się z tą niepokojącą myślą, z tym imieniem wciąż pojawiającym się w myślach, z tą zauważalną nieobecnością w powietrzu. I to, co boli, to nie wspomnienie, to niemożność powrotu, to niewiedza, co zrobić z tym wszystkim, co wciąż jest w jej wnętrzu i co ty również czujesz, nawet jeśli tego nie przyznajesz. Ty czujesz. Oczywiście, że czujesz. Nie czytałbyś tego, gdybyś nie czuł. Ty też budzisz się z wrażeniem, że coś zostało niedokończone. Ty też przeżywasz sceny w ciszy swojego umysłu. Ty też złapałeś się na tym, że patrzysz w pustkę, z sercem przyspieszonym przez coś, co już nie jest tam. To o tym mowa. To nie jest tęsknota, to nie jest pragnienie, to jest percepcja. Percepcja, że to, co istniało między wami, nie mieści się w słowach, nie znika z czasem, nie ukrywa się z dumy. Jest większe niż wszystko to. I dlatego ta osoba wciąż budzi się z tobą, bo nie jesteś tylko wspomnieniem, jesteś wewnętrzną obecnością, jesteś aktywną nieobecnością, jesteś niezapełnioną przestrzenią. Ona nawet próbowała. Próbowała zapomnieć, próbowała zastąpić, próbowała iść dalej, ale wszystko wraca, wszystko krzyczy, wszystko wskazuje na ciebie. Ty, który być może nigdy nie zrozumiał, jaką markę zostawiłeś. Ty, który być może myślisz, że to była tylko jedna strona. Ale tak nie było. Ty byłeś całym książką. Ona może nie mówić, może nigdy nie napisać, może się uśmiechać, publikować, rozmawiać, sprawiać wrażenie, że przezwyciężyła, ale w pierwszej godzinie dnia, gdy świat jeszcze nie zaczął rozpraszać, gdy oczy są jeszcze ciężkie, gdy serce jest jeszcze bez obrony, pojawiasz się, zawsze się pojawiasz. A co ona z tym robi? Nic. Przechowuje, połyka, zmienia w ciszę. Bo nikt by nie zrozumiał. Bo może nawet ty nie zrozumiesz, ale jest tam.
I będzie tam nadal. Jesteś wspomnieniem, które pozostało w jej ciele, nie tylko w umyśle. Jesteś obrazem, który się nie rozpuszcza. Jesteś imieniem, które echo, gdzie nie powinno już echo być. Nie musisz się tłumaczyć. Po prostu uznaj to. Uznanie to pierwszy krok do przekształcenia tego, co zostało przeżyte, w coś realnego, nawet bez obecności. Bo nie musisz być blisko, żeby to było intensywne. I nie musisz wracać, żeby to było wieczne. Musisz tylko być odczuwane, a ty to czujesz. A jeśli dotarłeś tutaj, to nie przypadek. To dlatego, że poczułeś, bo przeżyłeś, bo być może przeżywasz to teraz, nie mogąc tego nazwać. Ta osoba wciąż budzi się z tobą w myślach. I ty czujesz to w ciele, nawet bez odpowiedzi, nawet bez wyjaśnienia. Są historie, które nie kończą się kropką. One po prostu trwają w nas, w milczeniu. Jeśli to w jakiś sposób cię dotknęło, podziel się tym wideo z tymi, którzy też czują, ale nie wiedzą, jak mówić. Może ktoś potrzebuje to usłyszeć teraz, tak jak ty potrzebowałeś. Skomentuj poniżej, to poczułem to na skórze lub stworzyć to, co zostało w środku podczas słuchania. To miejsce jest dla ciebie, abyśmy razem rozpoznali, co wciąż żyje, nawet gdy wszystko wydaje się skończone. A jeśli chcesz nadal otrzymywać wiadomości, które mówią bezpośrednio o tym, czego nikt nie widzi, zapisz się teraz do kanału, włącz dzwoneczek, ponieważ to, co przyjdzie później, będzie jeszcze głębsze. I oczywiście, jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, zostaw swoje polubienie. W ten sposób rozumiem, że muszę kontynuować. Dopiero zaczynamy. Ta rozmowa jeszcze się nie skończyła. Czeka na ciebie więcej w następnym filmie. Kliknij tutaj i kontynuuj ze mną.